No witam serdecznie. Chcesz wygrać tego pięknego gloczka? Zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe. No i oczywiście jak osobą pełnoletnią jesteś, użyj kodu kroxxi CSGO Skinsie. Logujesz się z linku z opisu bądź klikasz magiczny zielony guziczek i tutaj oczywiście kodzik kroxxi przez 2x sobie wpisujesz 10% więcej do każdej wpłaty i skrzyneczkę na start za free. No i oczywiście osoby, które z kodem kroxxi wpłacają, mają szansę wygrać takie piękne skiny. Między innymi oczywiście nawajka, rękawiczki czy wiele tutaj innych skinów. Są 3 skiny za minimum depozyt, więc zapraszam serdecznie. Oczywiście bierzcie, jedzcie z tego wszyscy. Im większa wpłata, tym większa oczywiście szansa na wygraną któregoś z tych skinów, w zależności oczywiście ile ładujecie. A my przechodzimy do case battle. Mam 11 koła. Zapytasz się, co się stało, panie prowadzący się z ostatniego filmu. No stream jak był, bitwy były i balans się zmył, tak? Jakbym miał to tak szybko w miarę określić. Wjeżdżamy w skrzynki z Tiger Toothami, 5 takich skrzynek, 2 koła, nie będę z nią przesadzał, no bo każdy wie, jak ta skrzynka ostatnio się na moich filmach zachowuje, więc nie będę też jakoś mega ryzykował stratą większej ilości budżetu mojego, tak? Dlatego 5 tak zachowawczo, może akurat się poszczęści i uda nam się karambita oczywiście zdobyć, więc lecimy. Również wiele innych tutaj pięknych skinów do trafienia, między innymi oczywiście Bayonet, Tiger Tooth, również M9, więc no, fajnie by było cokolwiek tak naprawdę trafić. No, przy takiej bitwie nawet chyba z tego Bayoneta byłbym zadowolony. No ale zobaczmy, póki co no zero totalne, ostatnia skrzynia, no i tutaj się niestety nic już nie wydarzy. No to by się spodziewał, że skrzynka procentowa mi nie odda. Nie wiem, naprawdę nie mam takiego pecha do tych skrzynek procentowych, że to jest niesamowite, nie? Skrzynka z nożami. No ja wychodzę z założenia, że tam skrzynkę tak naprawdę się opłaca tylko na bitwach otwierać i zobaczymy, czy tutaj wujek Roko będzie miał rację i tym razem. W sensie jakby wydaje mi się, że to jest, że tak powiem, taki pewniak, że bardziej tą skrzynkę właśnie na bitwach się opłaca otwierać, no tylko no właśnie, wtedy jest ryzyko, że możemy, no, że tak powiem, wszystkie te noże, które zdobędziemy, stracić. No ale zobaczmy, no jak odda, jak wygramy, no to wygramy potężnie, coś mam takie wrażenie, no bo te noże jednak trochę kosztują, no właśnie, Bayonet Freehand, to wystarczy jeden lepszy nóż i batla jest wygrana, no ale no niestety, no, że te noże lepsze, niestety mój przeciwnik tutaj dostanie, więc jest to kolejna bitwa na dziurę i trzeba się ratować, tak, trzeba się ratować. 5700 zł, czy ja chcę wjeżdżać w 4 skrzynki z howlem? Czy to jest mądra decyzja? No szczerze nie wiem, szczerze naprawdę nie wiem, ale no może coś takiego, no może akurat te skrzynki z howlem teraz stwierdzę, no kurczę, no zlitujemy się nad panem prowadzącym. Wrzucam oczywiście 5 skrzynek 2%, 1, 1%, więc zobaczymy, czy to jest w końcu przełamanie skrzyneczek z M44 Howl. A ty, jak chcesz wygrać skina, możesz napisać w komentarzu, czy wolisz grać M-ką z gumą, czy bez, M41S czy M4A4.
A my lecimy. 4 skrzynki, no trzymam kciuki w tym momencie. Mam nadzieję, że ty, widzu, też trzymasz kciuki, żeby wuja Kroko dostał hola. Bo jak nie dostanę hola... <laughs> Mamy to! Mamy to! 23 koła, no okej, no spoko, ale no jest howl. Mógł być faktorynią. No mógł być. Faktorka 72 koła kosztuje, no ale mamy howla, no. I będę narzekał, no fantastycznie, no. Wiedziałem, żeby wierzyć do końca.